Podpisałem dzisiaj umowę ACTA.
And here we go.
Nie dla ACTA! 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 Nie dla ACTA!
A wiadomo, że biurokracja, no jak się raz dorwie, to rozszerza swoją władzę jak się tylko da.
Apeluję, aby każdy z Was dołączył do polskiej e-rewolucji.
Zgodnie z ACTA nasze organa mają możliwość zmuszenia nas do tego, żeśmy my wydali dane osobowe jeszcze osób trzecich podmiotom korporacyjnym zagranicznym. No ja przepraszam, to jest skandal.
Jakoś kompletnie nie czuję, żeby ten dokument reprezentował moje interesy.
Wprowadzam dziś o północy
Złodzieje! Złodzieje!
stan wojenny na obszarze
W Krakowie na ulicę wyszło niemal 15 tysięcy osób.
całego internetu.
Wolny internet! Wolny internet! Wolny internet! Wolny internet! Wolny internet! Wolny internet!